O, pozdrowionka dla wszystkich. Ja w dzisiejszym dniu wylądowałem w Tatry Zachodnie. Troszeczkę piździ, musiałem ubrać kurteczkę, ale jest bardzo fajnie. Widoki są przednie. Pozdrowionka. <laughs> Jest hardcore! <laughs> Mamy Wołowiec. Pierwsze dwa tysiące metrów w nowym roku. A, filmik co nagrywam. Pierwsze dwa tysiące metrów przekroczone w nowym roku. Fajnie. Jutro myślę będzie kolejne i później kolejne. Więc nie zatrzymujemy się. Rozgrzewka bardzo fajna. Trasa też była super. Rakoń, Grześ. I kończymy teraz na Wołowcu. Fajnie było. Teraz robimy powrocik do Doliny Chochołowskiej. Trochę nie chce mi się iść tą doliną, ale co mam zrobić? No i co? I do łuzia. Jedzonko, spanko, bo będziemy wstawać wieczorem gdzieś koło drugiej w nocy, żeby zrobić coś fajnego jutro.